Chciałabym z Wami zacząć indeks sprawności fizycznej. Klasy piąte, szóste i siódme już to robiły. Czwarte zrobią to po raz pierwszy. Robimy to co roku, żeby sprawdzić Waszą sprawność fizyczną. Indeks składa się z sześciu prób, z tym, że dwóch prób w domu nie uda nam się zrobić. Jest to zwis na drążku, czyli siła mięśni ramion, oraz wytrzymałość, czyli bieg. Mam nadzieję, że jak wrócimy do szkoły, to dokończymy ten indeks. Dzisiaj zrobimy pierwszą próbę, czyli szybkość. Próba wygląda następująco. Przez dziesięć sekund unosicie kolana i klaszczecie pod kolanami jak najszybciej. Zaraz Wam to pokażę, jak to ma wyglądać e, szybko. Dobrze by było, żebyście sobie znaleźli w domu kogoś, kto Wam pomoże, kto włączy stoper i powie Wam start, a po dziesięciu sekundach powie Wam stop. Wy sobie liczycie klaśnięcia lub ta osoba, która Wam będzie pomagała. W tym przypadku y, ja sobie sama będę liczyła klaśnięcia.
Start. Stop.
trzydzieści sześć. Jeśli chodzi o wynik, to dla dziewczyn na maksymalną ilość punktów, czyli na sześć punktów, jest trzydzieści pięć klaśnięć, czyli mi się udało zdobyć sześć punktów. Na jeden punkt to jest dwanaście klaśnięć. U chłopców minimalna, czyli jeden punkt to jest piętnaście klaśnięć. U, na sześć punktów to jest czterdzieści. Ale całą tą tabelkę Wam wyślę, więc będziecie wiedzieli, ile dokładnie punktów zdobędziecie za daną e, próbę. I robicie sobie w domu trzy takie próby i wysyłacie mi najlepszy wynik.